Siemanko widzowie, jestem Luffinus i dzisiaj jest update. Tak jak widzicie, jest Disco Party. I ten, nowe strefy, nowe jajka, nowe pety, limitowane huge pety jakieś, jakieś rave tickety, rave upgrade'y i rave maszyn, maszyna jakaś. I oczywiście jakieś ekskluzywne jajko pewnie za Robuxy i Disco Pack też za Robuxy. No dobra. Ogólnie trochę tu pogrindowałem na tej strefy tu. Jak widzicie, trochę przedmiotów mam, więc otworzymy. Dobra. trzy, cztery i zobaczymy, ile petów. trzy, cztery. No, trochę tych petów. A czym nagle te pety biją trzysta trzydzieści pięć? Czyżby to teraz zbalansowali? No dobra. A mam czterdzieści pięć petów z, i to chyba trzy zapy-, dwa zapy-, zapytajniki. Mogę wam pokazać. A tu już chyba jajka? A nie, tu jest. Y, to dostałem. I, i jedno to dostałem, więc bardzo ładne szczęście. Nie udało mi się Global Giftu, a nie, tak? Czy jeszcze jednak mam szansę? No dobra. Zobaczmy, ile itemków. Gdzie by się... O. Zobaczmy, zobaczmy. Trochę, trochę tu owocków. dziewięć rave giftów. jeden Charmstone, czterdzieści osiem gift bagów, dwanaście secret keyów, dwadzieścia osiem void keyów jakiś, trzydzieści dwa tech key, sześćdziesiąt osiem crystal keyów. I bo buff slowed voucher, a właśnie. A dobra, to później. To są potki. O Boże, jakie potki! I Lucky Explosion. To są jakieś piątki, szóstki, siódemki i ósemki. Najlepsze to mam ósemki, bo mam na kolejne ósemki, co daje sto sześćdziesiąt procent więcej monet. I tu mam na szczęście. I to daje dwieście procent więcej. Teraz en-, o, enchanty. Mamy jakieś exotic pet, co daje sto pięćdziesiąt więcej, co bije mój najlepszy pet. Diamonds, yy, Diamond sześć, Diamond siedem i Coinsy osiem.
No ale to fajne enchanty nawet. To wezmę sobie yy, Strong Pets. Szóstkę, są dziewięćdziesiąt procent więcej bije. I dam sobie kol... Nie mogę, żeby, żeby książkę monety o, osiem, ósemkę założyć, to potrzebuję pięćdziesiąty poziom i master level. A nawet tu nie mam jakiejś mastery, więc nie wiem, o co tu chodzi. Ale koniec siódemkę już mogę dać akurat, bo to jest akurat już lepsze. Dobra. W takim razie, dzisiejszym... A, jeszcze godzinę muszę pograć, dobra. To słuchajcie, widzowie, ja tu jeszcze pogram godzinę. I w, i w kolejnym odcinku oczywiście pokażę wam, że zdobyłem to, faktycznie. Dobra. I dzisiaj odblokujemy, powrócimy do tego eventu i odblokujemy wszystkie te krainy. Na początku potrzebuję... Yy, czekajcie, włączę tu pety, żeby nie wziął innych. sto pięćdziesiąt breakables, czyli tych zniszczeń. Tych petów są... Boże. No tych skrzyń, dobra, nieważne. Przero-, teraz przerobię sobie pety na golden. O, tu mam, o, sześćdziesiąt osiem tysięcy. Rave Troll. Jakiś achievement, All That Glitters. Dobra. Rave Troll Shiny sto szesnaście. I dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć Rave Bunny. Ło. Teraz się wzbogacę. Rave Trolle sześćset osiemdziesiąt cztery Rainbow. Mogę jednego zrobić Shiny Rainbow. Rave Troll. I tu dziewięć. A to jest zablokowane, to czekajcie, muszę sobie odblokować. Eee, nie wiem. O, dobra, jest, dobra. Dobra, i idziemy, no. To sobie. Ja widzimy, jak to zrobię. Także powodzenia. I tyle. A dobra, ja tak nie, je, je tak, albo nie, dobra, bo jak się tu otwiera. Bo sto jajek muszę otworzyć. A to zajmie chwilę, bo ja mam dwadzieścia mogę otwierać.
Dobra, teraz już. Tak w ogóle kolega powiedział, taki jeden, że te Rave Gifty, te tu, to jak mam dziewięć, to mogę otworzyć cztery, bo jest takie coś jak Trading Plaza i to można sprzedawać, na przykład to wszystko kosztuje dwa miliony. Więc yy, otworzę z tego cztery, a pięć tego z tego sprzedam. Także otworzę sobie na przykład yy, tu, bo skoro to Rave Gift, to powinien być właśnie na tym evencie. Także... Ale dobra, w ogóle na... Tutaj sobie otworzę. Dobra. I tu. Dobra. I, i pojedynczo otwieram. Co wydropi? No dobra. Z, takie słabe rzeczy na razie. Też słabe rzeczy. I... O, tu już w ogóle słabe. Coś lepszego daj mi gro. A nie tylko tyle. Proszę. Huge'a mi daj. Mogę jeszcze jeden otworzyć, dobra. Zaraz, ja chyba otworzę pięć. A w ogóle, tak jak powiedziałem, nazwałem sobie Luffinusek Rave Trolla, tak jak obiecywałem. A walizę dostałem także idę, wracam do farmienia. Jak chcecie widzowie, to mogę zrobić tak, że mogę wam jakieś gry podarować, które chcielibyście zobaczyć, które gram. Na przykład Blox Fruit, jakiś Tycoon Obby może być, Arsenal może być, co tam jeszcze może być? Yy, nie wiem, Blade Ball? Nigdy tego nie grałem Blade Ballu, ale mogę grać z wami, jak będzie się wam podobał. Widzę, że Pet Simulator wam się podoba, więc będę na, na razie Pet Simulator robił, nagrywał, więc, więc no. Powracam i odblokowuję kolejną arenę. Już szóstą. Już myślałem, że to koniec, dobra. Kolejna area i dwieście breakables, tak jak wtedy. Także jeszcze musi się poczekać. Skoro robiłby się questy, pokażę wam, co się zmieniło w sklepie ekskluzywnym. Tutaj sobie odebrałem chyba z piętnaście kluczy, Crystal Key'ów.
I tu jest Valkyrie Egg limitowane i tu jest pięćdziesiąt procent. Na Titanica w ogóle jest... Titanic? A, to, to jest lepszy... To jest lepszy od Huge'a, czyli za dwa razy więcej będzie bił od twojego najlepszego, to pewnie będzie pięć razy więcej. Taki duży, ale taka mała szansa zero przecinek zero pięć procent. A na Huge'a zero przecinek siedem. A na tego jest jeden przecinek dwadzieścia pięć. No dobra. To jest super starter pack, czyli właśnie te jajko jedno. Jakieś ten deskorolka i dwadzieścia pięć tysięcy gemów. Nie wiem, czy to dobra oferta za dwieście czterdzieści, a, ale na, na start to pewnie fajne. Jakiś Double Stars, Ultra Lucky, Huge Hunter, piętnaście petów, Lucky, piętnaście hatch, plus piętnaście hatch. To jest jakiś exclusive enchantment. Aha, za trzy tysiące dwieście. Jakiś Diamond Gift Hunter. Dobra. No, takie sobie rzeczy. Dobra. Skoro trochę musimy poczekać, także otworzę sobie tak coś jak Charmstone. Otworzę. Co zostałem? W ogóle z tego? Na, na razie użyłem ten, bo dużo tutaj, jak widzicie, efektów użyłem. Agility Charm. No nie wiem, czy to dobre, bo to chyba na jakieś huge te właśnie. Dobra, otworzymy sobie Bundle of Enchants. Mm, Bundle of Fruit. I Bundle of Potions. I Bundle of Toys. I Large Gift Bag. Otwieramy. Kolejny Charmstone, to sobie otworzę Bundle of Fruit, Large Gift Bag, Large, Boże. I czterdzieści osiem gift bagów, o Jezu. Klikania, klikania. Jakieś flagi tam były. Dobra. Nie wiem, co to było, za szybko. To i zabawki jakieś to je. Dobra. Co z tego dostałem? Krytyka z jakiejś książki tu.
Takie przeciętne rzeczy. O, bardzo przeciętne. Dobra, widzimy się za chwilę. Powracam widzowie i za chwilę właśnie otworzy się tu arena siódma. Jak się pośpieszy. A nie, bo to jeszcze jeden głos. dwieście elit. No ale to dobra, mogę z wami, widzowie, tyle ten, tyle otworzyć. Bo to praktycznie nic nie kosztuje. Jedynie trochę czasu. Jakiś Rave Limbo i na Space League. I Rave Cat, z tego co wziąłem, tam był. Jeszcze za sto dwadzieścia takich, czyli no teraz już pięć otworzeń. No, troszkę to zajmie, troszkę. Jeszcze dwa razy. Dobra. Ja mogę otwierać kolejną arenę. O, i to jest ostatnia arena, moi drodzy. Czyli siódma arena to jest ostatnia. Co to w ogóle jest? Lucky Tiles zero na dziesięć. Break to shuffle the tiles for rewards? Mm. Czyżby to o to chodziło? Aha, dobra, rozumiem chyba. Czyli trzeba dziesięć y, y, ten, dziesięć zniszczyć tych przedmiotów i wtedy będzie Lucky Tiles, czyli takie lepsze w sumie. Zobaczmy, zobaczmy. Tak, tak, dobra. To zróbmy taki jeden. Tak, że widzimy się, jak będzie już, będę już miał na przykład dziewięć takich. Jestem z powrotem. O, i właśnie tu jest stosowany na Hydra. Niestety mi się... Wam trochę będzie widać coś, te pety, ponieważ zapomniałem wyłączyć autohacza. Dlatego odsunę się trochę. No i teraz możemy znowu tu wkroczyć. Jak się tu klika. To jest nie tak lepsze, ale mi się wydaje, że tak oni pewnie szansy ten zmienili. Znowu dali nam pewnie jakieś, nie wiem, na zero przecinek zero zero jeden procent szans na coś. Albo coś takiego. Dobra. Co dostaniemy?
Znowu jakaś książka. Tu jest jakiś... Aha, Rave Upgrades. Czyli tu dostaje się te... takie tikety, bo można było zobaczyć, że są takie tam tikety. I za te tikety można wydać takie coś na przykład na... Jak zdobędzie się sto takich, to na przykład yy, większa szansa na huge'a. Ale tylko z tego. No to nie wiem, czy takie dobre. Mm, tu jest mm, większa szansa na te tikety, większa szansa na diaksy. Uuu. I dwa razy większa szansa na dostanie. I tak jakby... No po prostu większa szansa na dostanie dwa razy więcej tych nagród z tego. Jest Egg Luck. Czyli pewnie jakieś szczęście z tego jajka. Damage. Czyli więcej damage'a tu się robi. Yy... Nie rozumiem tego chyba. Aha, dobra, to i tak wiem już, że te książki jest szansa na to, że będą lepsze niż szósty poziom. I to to samo, tylko że z potkami. No dobra, fajny update, zobaczmy co tutaj dostanę. No, no. O, dostała się tego ticketa. Jak zobaczycie, to tu właśnie można wydawać te tickety. Tylko na razie tyle nie ma ticketów. I czy da się w ogóle go sprzedać? Nie, nie da się. Dobra. To trochę tu jeszcze pobądźmy. Tak troszkę. dziewięć minut osiem. Szybko niszczymy tak, że no. Mam nadzieję, że ten update będzie długo dostępny. No bo troszkę trzeba nazbierać, żeby te upgrade'y tam zrobić. Bo sam Charmstone, to od razu go użyję. Tutaj. Zostawię jakiś X P Charm. I nawet chyba więcej to kosztuje niż ten zwykły Stone Charm. Co to w ogóle robi? Bo to na Huge. Ja tu mam jakiś Lightning Charm, czyli Huge i randomowo strzela błyskawice. trzydzieści procent więcej szybciej level upuje się Huge. T N T Charm jakiś, czyli Pet Huge spawn jakiś T N T. I to jest agility, czyli sto pięćdziesiąt procent szybciej chodzi.
No dobra. Dostałem tu Deluxe Potion siódemkę. Dobra. Tak. Tu jakieś... Aha. To się za chwilę w ogóle kończy. Ja to zrobiłem czy nie? Bo w sumie to nie wiem. A dobra, nieważne. Czyli to jest jednak nowe. W ogóle widzowie, jak dostanę za każdy update, dostanę hype jajka, to otwieram specjalnie dla was jedno jajko. Za każdy update. To będzie taka zasada. Także no. To dostałem. I dostałem koniec szóstkę. Na koniec szóstek mam akurat dużo, z tego co widzę. Chociaż aż tak dużo to nie mam, bo tylko jak mi się mam dziewięć. W ogóle te książki mało warte są. Już chyba właśnie lepiej mikstury. Potki są lepsze. Bo to na przykład Lucky X Potion ósemka to ona jest trzydzieści pięć tysięcy. Yy, w kolejnym odcinku możemy zrobić tak, że sprzedamy ten Global Event Gift i te Rave Gifty. Te, i te klucze. Mogę wam w ogóle pokazać, gdzie to... Yy, gdzie jest... Yy, no, plaża. Trading Plaza. Gdzie można tradować huge albo jakieś pety. Skoro to jestem, to tu sobie otworzę. Tysiąc tego i tu sobie jeszcze otworzę jeden. Tak dla beki. No, jakieś małe rzeczy. Idę do Trading Plaza. O. No. I tu można sobie na przykład sklejmować budkę. I tu można na przykład wystawić, nie wiem. Wystaw na przykład jeden Void Key. W sumie to czemu tak to mało kosztuje? Co najwięcej, co najlepiej tu się opłaca sprzedawać sobie? To weźmy ten jeden Void Key za trzydzieści, tak, za dwadzieścia siedem koła. dwadzieścia siedem tysięcy. Tak dla beki i tu po prostu możemy na przykład tu podejść. Możemy na przykład kupić jeden Grave Gift. Albo na przykład... A za tyle nie kupię.
To jest jakiś za sześć milionów pet. Kupię sobie jakiś ten y, arcade token, ale tak, jeden dla beki. Dla beki. Ktoś ode mnie coś kupił. No to już nie muszę kup kupować od kogoś. Więc no, no dobra. Idę z powrotem do eventu. Powróciłem, jestem w evencie i farmimy. Także dobra, farmimy. sześć, dziewięć, dobra. Shuffling Rewards. Co dostaniemy? Co dostaniemy? I... Rave Gift byłby fajny. Ale dostaliśmy Bundle of Fruit, czyli chyba najgorsze ze wszystkiego. Także jak i najgorsze, to zawsze się to otwiera. Dobra, otworzone. No, dobra, dobra. sześć, pięć, cztery, trzy. W ogóle tu free gift to sobie otworzę dwa. Co bym tu mógł jeszcze zrobić? Mógłbym jakąś tu flagę, na przykład, nie wiem. Rainbow flagę albo... A niech będzie tu rainbow. A, tu nie mogę. No dobra. Nie mogę tu w ogóle nic sobie postawić, więc nie postawię. Jak tam moje boosty, wszystko praktycznie mam, więc nie muszę nic zmieniać. Ale to jest taki Lucky Time Boost, więc sobie użyję dwa razy. Bo to, da, to dodaje plus sto procent więcej szans na po prostu lepsze nagrody z tego. Dostałem w ogóle losowo ten. I co dostałem losowo? Dostałem losowo Rave Gift. Także, znaczy może, nie, to nie był Rave Gift. Dostałem ticket. Rave Upgrade Ticket. I dostałem jeszcze trzy Rave Upgrade Ticket. Więc jeszcze trochę. No ja bym najchętniej najpierw zrobił ticket chance, a później huge chance. Bo tak mi się wydaje, że najlepiej by było. Trzeba dziesięć sekund poczekać.
Zobaczę, co tutaj w nagrodach można dostać. Takie, takie sobie rzeczy. Spin wheel ticket. Stock pet, no to nie, nie, słabe. Ale tu piszę jakieś hub gifty. I to kosztuje pięćset, sześćset tysięcy ponad, no poniżej. I za każdą rangę, czyli to, czyli na przykład jakbym miał trzydzieści, to bym dostał trzydzieści tych jajek. Czyli trzydzieści przez pięć to piętnaście milionów bym miał za każdy update. Ale muszę spędzić dwadzieścia pięć minut. No dobra. Dobra, moi drodzy, mała przerwa. Kolejne wyznaczanie nagród. Co dostanę? Dostałem Diamond Potion yy, sześć. Może być. Tak w ogóle to ta kasa szybko leci. Już mam trzy miliardy, a te jajka kosztują, przynajmniej dla mnie, bo dwadzieścia jajek mogę otworzyć, dwa i pół miliona. Więc bardzo dużo kasy mam. Ale w porównaniu co wtedy miałem, no to mam. W ogóle kolejne wyznaczanie nagród. Co dostanę? Dostałem to samo, dobra. Szczerze widzowie, jestem takim głupkiem. Nie otwieram jajek. I ja takie, dlaczego taki drop macie? Ja takie, dlatego, że mam nie zaekwipowane otwieranie jajek. Także, no, czasami taki głupi jestem. Czy naprawdę nie mam książki na otwieranie jajek? Mm, trzeba to naprawić, widzowie. Trzeba, trzeba. Kolejne wyznaczenie nagród. Co tu będzie, co tu będzie? I... Damage Potion sześć. No dobra. Dobra, kochani. Ostatnie losowanie, tak jak tam widzicie. Ciekawe, co dostanę. I dostałem Damage Potion siedem. Dobrze, kochani. Także to było na dzisiaj ostatnie wyznaczanie nagród. Na pewno tam powrócimy. Także dziękuję za, wam za uwagę. I jak chcecie, to możecie tutaj podejść, na przykład tu, do mailboxa. Możecie tu wpisać na przykład, czekajcie, Luffinus dziewiętnaście. Naście. Oczywiście wyznacza mi tu moją głowę, mojego awatara. Tu możecie na przykład dać trzy rejfkaty. Confirm. Na przykład yy, pozdrów No i oczywiście pozdrowię, bo to dla mnie bardzo fajny pet, szczególnie kiedy dwadzieścia tysięcy, przynajmniej dla mnie, dwadzieścia tysięcy idzie do kosza i to do mnie tak jakby idzie, to do kosza, ale bo wy tak jakby doceniacie mnie, wy dwadzieścia tysięcy do kosza idzie, ale to na przykład trzy pety te idą do mnie. Cieszę się. Jak mi da się, pisze się Luffinus dziewiętnaście, to na pewno się cieszę. Także powodzenia w następnym odcinku. Siemanko widzowie, nie nagrało mi się przedstawienie was. <laughs>